No, jestem w tym apartamencie. Tak to wygląda tutaj główna ulica w kierunku term. Jakieś czterysta metrów piechotą. No i tutaj wybudowali z tyłu tam nowe apartamenty i tam właśnie jestem. Tu, tu jest recepcja. Tu z tyłu jest ten nowy budynek. Prawdopodobnie niedawno oddany. Tu jest stołówka. No i miałem pokój tu na dole pod jedynką, ale tutaj był taki słaby internet i nie było słaby sygnał i potem zreklamowałem to i powiedział, żebym sprawdził, w którym pokoju jest bardzo dobry internet i tam się przeprowadziłem na górę pod szóstkę. No i tutaj jest raz, dwa, parę nowych apartamentów, bardzo czysto. I teraz tu jestem sam. Jest taka jesień, jest sezon po sezonie, ale przyjeżdżają tak na trzy dni, na Wochenende, weekend, piątek, sobota, niedziela, prawdopodobnie jest dużo ludzi, ale dla mnie to jest korzystne. Mniej ludzi, a czy jest zimno, to tam jest w termalnych wodach obojętnie, tylko się trzeba odpowiednio przygotować. No i tak to tutaj wygląda. No, a mi się wydaje lepiej niż w hotelach. Yy, hotele są może na pewno droższe bezpośrednio, a tutaj w tych apartamentach jest bardzo fajnie. Więcej wolnego terenu. Tam jest to taki teren Pakurkowate. O, tam widać. Tam widać, widzi tę ruczę i te baseny. Tam to jest i tu nawet tam widać jeden z hoteli tych należących do bezpośrednio do term. No i w nocy słychać pociąg, jak jedzie. Tutaj jest kolej. Dużo ludzi też tu przyjeżdża. Wandern. No, ja zapłaciłem za, za tydzień. Są wszystko, nie wiem, to jest, to jest ten dwupokojowy, ale jest zabuchowany jako jedno poko-, jedno, dla jednej osoby, dla drugiej osoby troszkę tam parę groszy drożej. Za tydzień bez śniadania dwieście trzydzieści euro, a można dokupić sobie śniadanie dziewięć euro na, na dzień. No teraz przyszedłem tu, znalazłem wejście, bo to tak z boku jest, tu jest wejście do recepcji chyba. Besenova Termales Prodice Liptowa, po tym czesku to mm, tutaj już jest cieplutko. Tu są kasy chyba. Są ceny. Senior dwadzieścia sześć euro senior. Dzieci dwadzieścia dwa. Dorośli dwadzieścia dziewięć. Ciekawe, na jakiej podstawie seniory. Cały dzień. Trzy, trzy godziny nie ma takiej opcji. A tutaj trzy godziny. Sauna. No, ceny są takie sobie w euro. To są kasy. Hmm, tutaj makieta tego.
No to dopiero tu przyjdziemy jutro o godzinie dziesiątej po śniadaniu. Na razie więcej nie mogę nic zobaczyć. No, dzień dobry, teraz pokażę wam. Przeszedłem, wczoraj przeszedłem te bramki, dzisiaj przeszedłem te bramki. trzydzieści euro kosztuje na cały dzień dla seniorów. Wykupiłem na cały dzień, żeby to wszystko poznać. I tak wygląda za bramką. To jest taki mały shop. Tu się idzie do przebieralni. Tu są skrytki na rzeczy wartościowe. Tutaj się idzie do przebieralni. Zaraz tu z lewej strony się przebierałem. Przebrałem pod tym numerem. To są moje ciuchy. No i teraz zacząłem szukać, gdzie się idzie w kierunku basenów. Tutaj jest toalety dla kobiet i z dziećmi, przebierańca. No i tutaj jest W C i prysznice dla mężczyzn i kobiet. I tutaj idę, idę. No i tutaj są drzwi z przebieralni do następnych pomieszczeń. Są dalej przebierańce. Hmm, tu jakieś są za dwa euro jakieś chyba naświetlania ultra. Tutaj wchodzę. Są leżaki. Ausruheraum. Cieplutko. Na przerwie się tutaj położyć. Tak to wygląda. Tutaj schodzę do pierwszych basenów. Muszę uważać, żeby się nie poślizgnąć, bo tu w tych klapkach jest tak gładko. No i tak, od lewej strony zacznę.
Jest Wochenende, trochę ludzi dosyć dużo. Prawdopodobnie normalny tydzień jest niedużo, ale tu jest tak dużo tego, że to można się, można się stracić i także to jest miejsce dla wszystkich. Tu jest najzimniejsza woda taka do pływania. Temperatura wody tu jest dwadzieścia sześć do trzydziestu stopni. I tu jest ta wielka taka rucza. Parę set metrów ma i tutaj są rodziki dla dzieci z cieplejszą wodę, bo ta woda już jest, jak tam widać, trzydzieści cztery stopnie. No i tutaj już jest Brausedyse. Tu jest temperatura trzydzieści cztery do trzydziestu ośmiu stopni. Jest to, to są baseny w pomieszczeniach pod dachem. Choć pogoda na zewnątrz jest fatalna dzisiaj. Wieje wiatr i mroźne powietrze. No. Tu się wychodzi na zewnątrz. O, jeszcze ręce się nie zatrzymały, bym jeszcze przygniotły. Jesteśmy na zewnątrz. Tu są jeden taki duży basen. Ta woda jest taka brązowa. Ślady borowiny. I tu jest najciepsza woda od trzydziestu sześciu do czterdziestu stopni. Tu też jest basen. Robię to szybko, bo mi zimno. Muszę sobie kupić Bademantel. Mam tylko ręcznik na puklu. No i tutaj, tutaj jest płyciej troszkę. Tutaj jest zero przecinek dziewięć metra, tam jest metr dwadzieścia w ten dużym. Najbardziej uczęszczany tam jest ten duży, ale zresztą wszędzie jest dużo ludzi. Tutaj jest trzydzieści sześć stopni, od trzydziestu trochę chłodniejsza, ale jedna dziesięć, ale tutaj też jest dużo ludzi.
Mm, o tutaj można sobie restaurację zaraz w wodzie kupić coś do picia, coś lody, nie lody, kawa mrożona ze śmietaną. No a tam w oddali widać, gdzie są te, te, te pontony pływające, tam ludzie pływają, tam jest woda do pływania. Coś podobnie jak w Saulgau, Bad Saulgau. Trochę chłodniejsza, ale nie taka zimna jak w Bad Saulgau, cieplejsza troszkę. Także po paru ruchach można się zaraz zagrzać. No, na pewno tam wszystkie baseny ob-, obskoczę, tylko dzisiaj to jest takie rozeznanie terenu. Może jakby słoneczko wyszło, to było trochę przyjemniej. Tak każdy tylko po wyjściu z wody ucieka, ale jak siedzisz w wodzie, no to jest tylko to niebezpieczeństwo, że szyja jest nad wodą i się można szybko, nie zasłaniając, przeziębić. Muszę sobie wziąć pełną czapkę i kupić bademantel. Tutaj po wyjściu, no ale jest, można szybko wyjść i schować się do pomieszczenia, to pod dachem tam też można coś. Tak to wygląda w skrócie. No do następnego filmu. Dziękuję, cześć. No, tu jest basen do kąpania. No i taka potężna rutschbahn. Dosyć wysoko się wychodzi. I ze sto prędkością chyba, jak to chce, może do stu kilometrów na godzinę płynąć. Bar z napojami, z kawą, z piwem, piwem bezalkoholowym. Tu jest jadłodajnia na gorąco. I tu jest kierunek stan zabawy po czesku. Zobaczycie, co to jest. Mm, widok z tego przejścia na zewnątrz. Pada jakiś hotel tam z tyłu.
Mm. Akurat trafiłem, nie ma fal. Byłem tu przed chwilą i fale jak na morzu, ale to chyba co jakiś czas. Bo tutaj było pełno ludzi. Tak z tego wygląda, że o za trzydzieści pięć minut będzie, ale w jakich odstępach czasu nie wiem, godzinowych czy... No i tu jest, tu jest duży basen dla maluchów. Obok tego basenu, to tam dowiedziałem się, że co godzinę są te fale przez jakiś czas. Nie non stop. Temperatura wody, wody jest bardzo przyjemna, dwadzieścia osiem do trzydziestu stopni. Także myślę, że ludzie sobie spokojnie, nie marznąc, leżą. No teraz wychodzę z tego, z tych basenów i taki tutaj jest przejście do tych basenów na zewnątrz i w środku. Idę do ostatniej atrakcji, gdzie są sauny. Bardzo tutaj ładnie pachnie. Taki zapach jest przyjemny na całym tych zamkniętych raumach. Tak jakby perfumowane, ale lepiej niż jakby śmierdziało. Mm, tu jest bardzo hoteli wokół, które należą do, do tego, bezpośrednio do tego ośrodka. A jakiś hotel Giovanni, Grill z tej strony, ten taki duży hotel. No ale ja sobie zabuchowałem w apartamencie niedaleko, czterysta metrów i tam jest bardzo fajnie. Auto idzie dostawić, zamknięte, wziąć małą torbę i tutaj przyjść. No tu idąc z tych basenów wzdłuż tej ściany dosyć kawałek dochodzę do tej ostatniej atrakcji, do świata saun i wellness. No ale dopiero tam jutro pójdę. Tam i tak nic nie nakręcę, bo tam się trzeba rozebrać i tam jest zabronione.
No tak, tutaj jest recepcja i... Hmm? No i teraz wychodzę na zewnątrz, jest tak nieprzyjemnie, sipi deszcz, rozebrany to nie, nie można tutaj długo wystać. Bardzo mi się podoba, dobrze, że tu przyjechałem. Warto tu jeszcze raz przyjechać, czy więcej razy. Naprawdę bardzo przyjemnie, a w pogodę jeszcze bardziej. Dziękuję. No i na koniec tutaj jest w tym Erholungsraum. No i co tutaj jest bardzo ciekawego, to są takie pomieszczenia z kurtyną, chyba dla zakochanych. Tutaj się wykupuje na cały dzień za dwadzieścia pięć złotych. No i układają się, zasłaniają i się kochają. No dzisiaj jest ten drugi dzień, jest poniedziałek. No słońce wyświeciło, jest całkiem inny świat. Ludzi prawie nie ma. No i dzisiaj przy kasie się zaskoczyło mnie, patrzę. Wczoraj płaciłem trzydzieści euro na cały dzień, a dzisiaj piętnaście sześćdziesiąt. Pytam, czy się nie pomyliła. Już chcę na cały dzień, ale powiedziała nie, w poniedziałki jest o połowa taniej. No to ja mówię, dziękuję bardzo. No i tam to, co pokazywałem, gdzie jest ta restauracja w tym basenie, dowiedziałem się od kierowniczki mojego apartamentu tam, że to było niedawno całkiem nowe oddane. Dzisiaj przyszedłem i zagrodzone. No tak jak w Polsce, naprawa po nowym otwarciu. Widzę, że tam coś wymieniają, taka tam jest ta wykładzina niebieska, to nie są płytki, tylko taki, taki gumolit. Kleją, może się to odkleiło <laughs> wszystko. W każdym razie to tam było dobre o tyle, że tam ta woda była trochę chłodniejsza. Bo te wody tutaj w tym dużym i tam, gdzie jest ta fontanna taka teraz tam nie pryszczy, to jest tak gorąco, że tu nie wysiedzisz dłużej jak dwadzieścia minut, dwadzieścia trzydzieści minut. Naprawdę gorące wody, nie tak gorące jak czterdzieści stopni w Bad Saulgau, bo to, ale też prawie, że tak gorące, No i tutaj też długo. Zalecane jest dwadzieścia minut. I naprawdę, jak wczoraj było tak zimno na dworze, wiał zimny wiatr, to mnie tak to nie, tak to nie było wyraźne, ale dzisiaj troszkę cieplej, to długo też nie mogłem wysiedzieć w tej wodzie. A tam, gdzie jest ta restauracja, jest trochę chłodniejsza i tam się można ochłodzić po tym. Bo tak poza tym trzeba iść do środka i tam jest taka, gdzie jest ta rucza, tam jest taka woda do pływania i tam się ochłodzić. Bo tak to jest za gorąco. Latem to naprawdę tutaj jest gorąco. No i teraz y, chciałem wam pokazać, jak tam te tsunami przychodzi, bo tu widzicie na tym, na tablicy świetnie, za pięć minut będą fale. I tu zawsze jest, można się orientować, to prawie co godzinę, czy co tego piętnaście minut to trwa i teraz za pięć minut to będzie i tam idę w tym kierunku, bo jednak tam dwie minuty trzeba iść, bo to jest na drugim końcu tego termy. No tu też, tu jest bardzo fajnie, jednako są jednak szprudel. No jak jest mało ludzi, no to tam można sobie usiąść i wiecznie siedzieć, bo tu nie ma takich sygnałów świetnych jak w Bad Saulgau, żeby się przesuwać. Tu który pierwszy, to to siedzi potem. Także albo trzeba go wygonić, mordę szczelić, albo czekać na okazję. No, teraz idę w kierunku tego basenu z tymi falami. Tam na górze jest masażystka z Tajlandii, robi thai masaże jedną godzinę za pięćdziesiąt euro. Cały ciał i cię tak wybiczuje, że masz dosyć. Nie wiem, w środę tam idę, mam termin. Tu jak już pokazywałem, stołówka. Słoneczko świeci, całkiem to ładnie wygląda. Też mało ludzi. No byłem tu wczoraj na obiedzie, no jak tam widać, że tutaj bardzo popularne jak kapuśniora. Tam były takie cztery garce, beczki i różne rodzaje kapuśniory. Trochę wziąłem sobie tego do... ale kwaśne jak nie wiem, ale dobre na żołądek. Tu się idzie tym korytarzem, już tam każdy się ściga, żeby tam te tsunami. O, już tam te tsunami idzie.
No, ba- tak bardzo mało ludzi. To po, nie wiem dlaczego poniedziałek. Wczoraj się wybuszowali. No super. Godzinę temu byłem. Najlepiej to usiąść tutaj, gdzie ten, ta końcówka, gdzie te białe fale nadchodzą i ma się wrażenie, jak się siedzi nad brzegiem, nad morzem. A tam dalej musi najlepiej w okularach pływać, bo jak się zostanie z falą jak nad morzu, to się załkniesz i możesz się też utopić, choć tam ja metr trzydzieści. Ja się tam dwa razy za załknąłem, musiałem uciekać. Ale to jest dobry trening nad morze, jak są fale, żeby się nauczyć pływać na falach. No. Trwa to piętnaście minut, co godzinę. Super zabawa. No i nie jest to takie wcale małe, nie? No a tam z drugiej strony to tam już jest takie dla, dla małych dzieci. Także tutaj jest, jest co tenisować. No to tyle. Jutro mam zamiar jechać siedemnaście kilometrów odtąd jest inna miejscowość, nazywa Tatraland. Coś podobnego, bardziej takie niby mówią kinderfreundlich, ale też tam są termy. Termy przeźroczyste, niebrązowe. Na zewnątrz też prawdopodobnie o różnym składzie. Jedne są słone i tak dalej. Jestem ciekawy, jak to tam wygląda. Zrobię też krótkie wideo. No to na razie, cześć.